Proszę, po śniadaniu 7:35. Jak kiciulki sobie wszystkie zgodnie na jeden fotel i leżą sobie. Nie kicie? Ja, jakie słodkie. Jakie słodziaki. Zyzio tu, Zyzio, Maja, Urwis, Niunia. Cztery. Cztery muszkietery. No, dwa kotki, dwie kotki. Pół na pół. Pieszczoch! To ty? Kicia, pieszczoch! Nie, to nie pieszczoch. Kiciulek! Gdzie idziesz? Halo? Kicia, kicia! A chyba murzynek, bo nie reaguje. No. A tutaj ten podrzutek już latał koło stołówki. Ale gdzieś poleciał. No, taki jest, że lata gdzie chce, jest wolny elektron. Go wołasz, to nie reaguje specjalnie. Chodzi tam swoimi ścieżkami. No. No, przyniosłem te kartony z kuchni. To je będę wykorzystywał dla kotków. One lubią tam zawsze sobie w tym fikać. No. No dobra. Kicie, to ja jadę do lekarza, a wy tu bądźcie. Pilnujcie tego przybytku.